Autyzm to spektrum zaburzeń neurorozwojowych wpływających na komunikację i interakcje społeczne z różnym nasileniem objawów. W najcięższej formie komunikacja werbalna jest często bardzo ograniczona lub całkowicie jej brak. Występują znaczne trudności sensoryczne i potrzeba ścisłej rutyny. Komunikacja wymaga cierpliwości, jasnych, prostych komunikatów i często użycia metod alternatywnych.
Wiedzieliśmy, no bo to jest nasz syn od zawsze, czego potrzebuje w danym momencie na zasadzie domysłów.
Tak.
Mój Oskar przez to, że jest niemówiący, to reaguje agresywnie lub autoagresywnie. Jakby chce wracać do tych miejsc takich, gdzie ma spokój. Nie?
Mikołaj ma niepełnosprawność sprzężoną, ma autyzm, ma padaczkę i jest niepełnosprawny intelektualnie.
Ważne jest tworzenie przewidywalnego środowiska. Opieka polega na wsparciu w codziennych czynnościach i radzeniu sobie z trudnymi zachowaniami przy jednoczesnym zapewnieniu bezpieczeństwa i akceptacji.
O swoim synu mogę powiedzieć, że nauczyłam się go czytać, a to znaczy, że już go znam tak dobrze, że wiem, że jego zachowanie trudne może świadczyć o jakimś bólu.
Był wytykany palcami, ludzie zwracali uwagę, zwracali nam uwagę, żebyśmy się zajęli dzieckiem, bo jest bezstresowo wychowywane.
Bo jest bezstresowo wychowywane.
Trudno jest wytłumaczyć osobom niezwiązanym z autyzmem, z czym my się borykamy, jakie mamy problemy życiowe.
To nie jest ich wina, że oni mają autyzm. Kompletnie nie jest ich wina i oni zasługują na takie same traktowanie, jak każdy inny zdrowo rozwijający się człowiek.
Pomorska Farma Życia to placówka zapewniająca całodobową, specjalistyczną opiekę dorosłym z najcięższą formą autyzmu. To unikatowe, jedyne w swoim rodzaju miejsce powstało z inicjatywy Janiny Kaczmar, która swoje ponad 30-letnie doświadczenie jako mama autystycznego Darka przekuła w ten niezwykły projekt. To wspaniały przykład na to, że niemożliwe bywa tylko do czasu, aż przyjdzie ktoś, kto nie wie, że jest niemożliwe i to zrobi. Mając wiedzę i doświadczenie, dokonała tego. Co więcej, stworzyła wyjątkowy zespół wysoko wykwalifikowanych specjalistów, który dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu tworzy bezpieczne środowisko i realizuje zindywidualizowane terapie w celu rozwijania potencjału i poprawy jakości życia podopiecznych.
Często układam i sprzątam.
Lubisz grilla?
Ta.
Kiełbaska? Z ketchupem?
Da. Ta, z masztalą. Z ketchupem. Z ketchupem.
Jestem tutaj terapeutą. Działamy 1 do 1, prowadzimy zajęcia z podopiecznymi, staramy się ich przyzwyczajać do takiego codziennego życia.
Daną czynność z tyłu stajemy za tą podopieczną i prowadzimy swoją ręką jej rękę, nie? Na przykład tak jak Kalinkę uczę smarować kanapki, nie? Bo tak ona miała gotowe, przygotowane.
Zaczynaliśmy u Kuby od tego, że właśnie była atrapa szczęki, była ta szczoteczka, jakby pokazywaliśmy ruchy, jak on to powinien robić. Następnie było nakładanie pasty, że trzeba użyć pasty do mycia zębów.
Nie czuję się, że jestem sam, bo wiem, że wokół mam kolegów, na których mogę liczyć, jeżeli będę tej pomocy potrzebował. Mamy też na co dzień pomoc pani superwizor, która też ma bardzo wiele fajnych pomysłów i jak mamy jakieś pytanie, czy potrzebujemy pomocy, to zawsze możemy się do niej zwrócić.
Ta wymiana doświadczeń i ta rozmowa między nami jest bardzo ważna w terapii, żeby czuć takie wsparcie, że jak ja sobie nie dam rady, to mogę iść do drugiej osoby, drugiego terapeuty, czy właśnie pani prezes. I to jest taka nauka. Uważam, że jakby współpraca w takiej branży jest podstawą, bo bez współpracy no zespół by nie działał, a jakby nie działał zespół, to podopieczni też by nie mieli tych sukcesów, co mają.
Dogadujemy się naprawdę fajnie. Jest taka rodzinna atmosfera, miła, więc naprawdę chętnie tutaj człowiek przychodzi do pracy.
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że on tutaj może być, bo to jest miejsce dla niego i widzę, że on jest zadowolony i dzięki temu my też jesteśmy bardzo szczęśliwi z mężem. On też na pewno się cieszy, bo jest sprawczy, bo ma jakieś zadania.
Dla Kuby przede wszystkim plus jest taki, że on ma swój harmonogram, bo on musi wiedzieć kiedy, co i gdzie ma robić.
Nie było żadnej przyszłości, bo nie ma w Polsce nic takiego, takiej możliwości, żeby gdzieś właśnie nad Kubą ktoś pracował.
Tak, farma jest jedynym takim miejscem. Jest dużo jakichś warsztatów terapeutycznych, ale to jest wszystko dla wysoko funkcjonujących, no a niestety Kuba wysoko funkcjonujący nie jest i jedyne rozwiązanie to było takie, żeby siedział w domu, czyli jakby my jesteśmy zamknięci, on jest zamknięty.
Spersonalizowany program jest niezwykle ważny, żeby dokładnie dostosować się do jego potencjału i go rozwijać. W przypadku takich osób jak mój syn jest to absolutnie warunek bezwzględny, bo dodatkowo on jeszcze nie komunikuje się werbalnie, czyli trzeba też korzystać z tak zwanej komunikacji alternatywnej. W naszym przypadku są to piktogramy. Najpierw nauczyć go rozpoznawać te piktogramy, a później według nich układać mu stały plan dnia. Organizując mu tak życie, że wszystko jest dla niego przewidywalne, bezpieczne i zrozumiałe. Przede wszystkim zrozumiałe. Znaleźć jakiś sposób komunikacji.
Traktowani są godnie, z godnością, a nie jak jakiś odłamek, jakiś nienormalny.
Mieszkając przez długie, długie lata w Kanadzie, szukaliśmy takich rzeczy i w Kanadzie nie znaleźliśmy nic podobnego, blisko nawet nie podchodząc. Są domy związane coś jak DPS.
Bardzo boję się o przyszłość i nie wiem, co by się stało, gdyby mnie zabrakło. A tutaj jestem pewien, że mój syn będzie miał dobrą opiekę. Widzę po jego zachowaniu, że pobyt sprawia dużo frajdy, radość, szczęście. Będzie się rozwijał jeszcze.
Ja planuję żyć bardzo długo, ale jak nas zabraknie, co z takim człowiekiem się stanie? Co stanie się z moim synem? I myślę, że taka placówka stwarza im właśnie tą godność.
Różne rzeczy mogą się w życiu zdarzyć. Możemy, nie wiem, jutro, nie daj Boże, mieć wypadek samochodowy, cokolwiek. I ja jestem spokojna, to ja wiem, tak, i wiem, że on tu jest szczęśliwy i tu jest bezpieczny.
To Kuba ma tutaj swoje miejsce na ziemi.
I terapeuci zrobią wszystko, żeby tak było. I tak będzie.
Jednak samo doświadczenie i wsparcie instytucjonalne to za mało, by długofalowo realizować ambitne plany dalszego rozwoju Pomorskiej Farmy Życia. Bez hojnego wsparcia darczyńców, część przestrzeni oraz potencjału zespołu pozostanie niewykorzystana.
Bardzo nam zależy na adaptacji poddasza. Mamy wolną przestrzeń około 100 metrów i bardzo potrzebna jest tężnia solankowa oraz gabinet terapii sensorycznej, jak również gabinet diagnostyczny.
Grota solna jako naturalna inhalatornia daje szereg prozdrowotnych korzyści. Bardzo dobrze wpływa na układ oddechowy, inhalacja wspomaga ten proces, pomaga przy zaburzeniach snu, z czym często mierzą się nasi mieszkańcy. Szum wody, mikroklimat, który wytwarza się w trakcie takiej sesji, wpływa bardzo korzystnie na nadwrażliwość sensoryczną. Doskonale redukuje stres, wpływa na samoregulację emocji.
Życie pokazało, że nasi podopieczni są bardzo aktywni i w miarę postępów, jak bardzo są sprawni, zobaczyliśmy, że możemy więcej im pomóc. A niestety nadal jest tak, że nie mają żadnego dostępu, jeśli chodzi o wyjazdy sanatoryjne. Z prostej przyczyny. Autyzm to zaburzenia ogólnorozwojowe. Do każdego nowego pomieszczenia oni muszą się przyzwyczaić, więc my, posiadając taką grotę, taki gabinet tężni solankowej czy też terapii sensorycznej, terapeuci będą mogli na co dzień wchodzić tam na 5 minut, na krótkie seanse, tylko po to, żeby ich odwrażliwić i przyzwyczaić, że w tym pomieszczeniu mogą czuć się bezpiecznie, że mają koło siebie terapeutę, którego znają.
Jeżeli chodzi o dorosłe osoby z autyzmem, wiadomo, jest to zaburzenie W większości zmysłów, u niektórych pojedynczych zmysłów. Mamy wysoko wyspecjalizowaną kadrę, wiemy, jak to robić, ale niestety brakuje nam tego miejsca. Bardzo przydałaby nam się sala do integracji sensorycznej. W takiej sali znajdowałyby się piłki, huśtawki, drabinki, były to by stałe elementy, nie tak jak do tej pory. Przenosimy z miejsca na miejsce.
Nie ma takich projektów konkursowych, z których moglibyśmy dostać dofinansowanie na ten cel. Dlatego chcieliśmy zwrócić się do naszych kochanych darczyńców, przyjaciół, żeby pomogli nam. Udało się nam już dzięki hojności Fundacji Energa, która od lat nas wspiera, pozyskać dofinansowanie na samą grotę, wyposażenie. Natomiast dalej pozostaje kwestia adaptacji całego pomieszczenia. Tutaj mówimy o pracach budowlanych, zakupie materiałów. Musimy wybudować klatkę schodową oddzielną, wybudować ściany elewacyjne, okna. Oczywiście musi być też tam dostępna toaleta, więc to dla nas to jest duże wyzwanie. My sobie z tym nie poradzimy. Naszym marzeniem kolejnym jest postawienie drugiego budynku. Jest duża potrzeba, żeby stworzyć takie centrum rehabilitacyjne, ale takie szersze. Myślimy o gabinetach, gdzie można by było wykonać badanie USG, gdzie można by było inną poradę specjalistyczną wykonać na miejscu, bo nasi rodzice bez wsparcia nie są w stanie bardzo często zaprowadzić ich do takich gabinetów specjalistycznych. Zwykle kończy się to, krótko mówiąc, wyproszeniem z gabinetu z uwagi na jego trudne zachowania, bo nie da się dotknąć, nie da się obadać osłuchowo i tak jest leczony, na chybił trafił. Stąd nasze plany, żeby rozszerzyć też tą ofertę i połączyć ciągłą terapię i rehabilitację z właśnie taką konsultacją somatyczną, która pozwoliłaby podreperować ich zdrowie, bo stają się coraz starsi. Jeżeli uda nam się to, to będziemy zapraszać inne organizacje, które mają takich podopiecznych. Chcielibyśmy bezpłatnie udostępnić też dla innych osób z niepełnosprawnościami różnymi. My jesteśmy otwarci i chętni do tego, żeby się dzielić tym, bo naprawdę mamy fantastycznych przyjaciół i wierzę głęboko w to, że nam się tym razem również uda.